Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Teraz zabierze głos przewodniczący Klubu Gazety Polskiej w Krakowie, pan Mirosław Boruta.
Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję organizatorom za umożliwienie mi powiedzenia kilku zdań. Pierwsze z nich jest następujące. Ja dziękuję tym, którzy to nagrali i dziękuję tym, którzy to upowszechnili. Dlatego, że my tu zebrani na placu o tym wiemy, ale dzięki temu dowiedziały się miliony Polaków. Dowiedziała się Europa, nawet na Jamajce już wiedzą. To było ważne. Proszę Państwa, dziękuję tym, którzy dzisiaj powiedzieli, że w trzydziestu jeden procentach będą za Prawem i Sprawiedliwością, a w dziesięciu procentach za Kongresem Nowej Prawicy. Ja nie mówię o sojuszu, ale to jest czterdzieści jeden procent. Pierwszy raz Platforma, P S L i S L D mają mniej, o cztery procent mniej. To jest nadzieja. Tak to trzeba widzieć. To się dzieje od dzisiaj.
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!
Proszę Państwa, dlaczego to jest takie ważne? Bo w Sejmie jest pseudoopozycja, opozycja malowana. Malowana, bo czy to jest S L D, czy ruch, Twój Ruch, klon Platformy, to oni nic już nie zrobią. My nie wiemy, czy te wybory będą szybciej, my nie wiemy, czy te wybory będą wcześniej, ale kiedy mają być, właśnie musi być prawdziwa opozycja, ona musi być w Sejmie. I dlatego ja bym Państwa jako socjolog w tym momencie namawiał, kto jeszcze nie jest, wstępujcie do partii politycznych. Kluby, koła, stowarzyszenia są świetne, ale w polskim systemie najważniejsze są partie polityczne. Róbcie je większymi i mądrzejszymi. Wszyscy jak tu stoją, proszę Państwa, przecież tu stoi Sejm Rzeczypospolitej i Senat. I jeszcze parę osób zostało. Proszę Państwa, wstępujcie do partii politycznych, zmieniajcie Polskę. Tu stoi przyszła elita. Zwyciężymy! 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 Dziękuję bardzo.
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy!